Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś będziemy mieć gościa specjalnego, czyli panią Halinę, i pokażę Wam, jak wykonać makijaż cery dojrzałej. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to zachęcam do dalszego oglądania. Będzie to dosyć wyczerpujący temat, materiał. Takie mam przynajmniej wrażenie. Także zachęcam do dalszego oglądania. Makijaż cery dojrzałej zaczynam od przygotowania odpowiednio cery i polecam zamiast używania kremów przeciwstarzeniowych, które zazwyczaj są bogate w silikony, użyć maski remodelującej z marki José Eisenberg. Uwielbiam ten produkt za to, że po pierwsze nawilża on skórę, po drugie świetnie ją napina, przez co zmniejsza i spłyca zmarszczki, a do tego ma on też właściwości ściągające opuchliznę, dzięki czemu skóra wygląda bardzo ładnie i świeżo. Ogólnie jest to jeden z moich ulubionych produktów pielęgnacyjnych i polecam go również przy makijażach przy cerze normalnej lub suchej. Bardzo dobrze się też sprawdza. Następnie przechodzę do bazy nawilżającej. Tutaj użyłem akurat bazy ze Smashboxa. Nakładam ją pod oczy oraz w te części twarzy, gdzie skóra jest najbardziej przesuszona, by jeszcze dodatkowo ją nawilżyć. Dobre nawilżenie cery dojrzałej to naprawdę klucz do sukcesu i tego, by cały makijaż wyglądał później ładnie i świeżo. Teraz przechodzimy do podkładu. Wybrałem podkład od Estée Lauder Double Wear Light. Jest to podkład, który ma dosyć dobre krycie, a przy tym jest podkładem nawilżającym i nie obciąża mocno skóry. Nakładam go przy użyciu gąbeczki typu Beauty Blender, dzięki czemu nie uzyskam efektu ciężkiego makijażu, tylko nałożę lekką, cienką warstwę podkładu. Dzięki temu też skóra będzie wyglądała bardziej świeżo. Pamiętajcie, aby nie używać zbyt ciężkich podkładów, bo one obciążają skórę, do tego wchodzą w zmarszczki, a tym samym je podkreślają. Im lżejszy i delikatniejszy podkład, tym lepiej. Na wyjścia oczywiście dobrze sprawdza się podkład typu Double Wear Light, ponieważ daje on większe krycie i jest też bardziej trwały, a przy tym nie obciąża, jak już wspomniałem, skóry. Kolejnym krokiem jest korektor pod oko i tutaj mój ulubiony korektor, czyli Helena Rubinstein Magic Concealer. Moim zdaniem jest to najlepszy korektor dla osób starszych, ponieważ ma on właściwości nawilżające, nie podkreśla zmarszczek, a przy tym ma naprawdę bardzo dobre krycie, co jest ważne, bo z wiekiem zasinienia, dolina łez często mają ciemniejszy kolor i są bardziej widoczne. Więc warto jest tutaj postawić na korektor, który ma dobre krycie, a przy tym nie będzie on podkreślał zmarszczek. Rozklepuję go jeszcze przy użyciu gąbeczki, by ładnie go rozprowadzić. Nakładam go również tam, gdzie podkład ma trochę za małe krycie, gdzie prześwitują jakieś naczynka lub drobne niedoskonałości, dzięki czemu zwiększam poziom krycia podkładu. Niewielką jego ilość nakładam również na powiekę ruchomą jako bazę pod dalszy makijaż. Teraz przechodzę do utrwalenia korektora pod okiem i tutaj użyję pudru rozświetlającego pod oczy marki Laura Mercier. Jest to puder, który chyba wszyscy znają, bardzo ładnie utrwala makijaż, a przy tym nie podkreśla zmarszczek i dodaje lekki efekt rozświetlenia. Cały makijaż utrwalam przy użyciu pudru z firmy Bourjois. Jest on bardzo drobno zmielony, nie powoduje ściągnięcia skóry, nie powoduje efektu takiej przesuszonej, niezdrowej skóry i nakładam go bardzo niewiele przy użyciu pędzla, delikatnie Wklepuję, wtłaczam go w skórę, ponieważ zbyt duża ilość pudru w wypadku cery dojrzałej wygląda po prostu nieestetycznie i podkreśla zmarszczki, przez to skóra też będzie wyglądała na bardziej zmęczoną i obciążoną. Teraz cały makijaż wykończę jeszcze przy użyciu pudru marki Hourglass. Daje on wyjątkowy efekt rozświetlenia i blasku. Skóra wygląda jak posmarowana kremem, taka świeża, promienista, na pewno nie wygląda na zmęczoną. Osobiście uważam, że produkty marki Hourglass idealnie sprawdzają się do makijaży cery dojrzałej, ponieważ właśnie mają ten swój unikatowy rodzaj rozświetlenia i blasku. Następnie przechodzę do różu na policzki i tutaj również używam róży z marki Hourglass. Wybrałem róż w ciepłej tonacji i nakładam go na policzki. Róż w wypadku makijaży cery dojrzałej jest bardzo ważny, ponieważ wpływa on na naszą podświadomość. Kojarzymy róż z młodością, kojarzy nam się z dziećmi, które rumienią się na policzkach. Dlatego w wypadku cery dojrzałej tak ważny jest właśnie róż, ponieważ on zwyczajnie odejmuje lat, oddziałując na naszą podświadomość. Odrobinę pudrów rozświetlających nakładam na szczyty kości policzkowych, natomiast nie są to typowe rozświetlacze, to są właśnie takie delikatne, nadające blasku produkty. Unikajcie produktów, które mają duże drobiny rozświetlające. Tutaj wszystko musi być bardzo subtelne, dzięki czemu nie podkreślimy zmarszczek i nadamy skórze świeżości. Teraz wykonuję bardzo lekki, subtelny kontur, również przy użyciu pudrów z marki Hourglass. Natomiast osobiście uważam, że mocny konturing w wypadku cery dojrzałej zupełnie nie ma sensu. Tutaj tylko delikatnie możemy wyszczuplić buzię, nadać jej właśnie konturu, żeby nie wyglądała też zbyt płasko, ale nie przesadzajmy z tym, bo duża ilość bronzera zwyczajnie doda lat i sprawi, że ten makijaż stanie się ciężki. Odrobinę bronzera jeszcze w chłodnym kolorze dodaję w strategicznych miejscach, ale naprawdę jest to niewielka ilość produktu. Teraz przy użyciu rozświetlającego pudru marki Smashbox jeszcze delikatnie neutralizuję róż na policzkach, żeby on nie był też zbyt mocny. Teraz przechodzę do makijażu brwi, ponieważ brwi, jak dobrze wiemy, są ramą oka. Zaczynam od wyczesania ich przy użyciu szczoteczki. Moja modelka ma dosyć gęste brwi, więc tutaj nie będzie trzeba ich w żaden sposób dorysowywać. Jedynie wyrównuję ich koloryt przy użyciu maskary do brwi. Ja użyłem akurat maskary z Yves Saint Laurent, ale może być też każda inna. Tutaj tak naprawdę nie ma znaczenia, jakiego dokładnie produktu użyjecie. W każdym razie tego rodzaju maskary fajnie wyrównują koloryt włosów i wyglądają naturalnie. Nadmiar produktu wyczesuję przy użyciu szczoteczki.
I przechodzimy do makijażu oka. Zaczynam od zaznaczenia wodoodporną kredką w kolorze brązowym linii załamania oka. Pamiętajcie, że w wypadku osób dojrzałych mamy powiekę opadającą, w związku z czym musimy zwrócić uwagę na to, by zrobić tak naprawdę iluzję załamującej się linii globu, ponieważ ta prawdziwa zniknie nam pod opadniętą powieką. Zaznaczam sobie na otwartym oku szkic przy użyciu brązowej kredki, a następnie to wszystko rozcieram. Dzięki temu uzyskam wodoodporną bazę pod dalszy makijaż i wstępnie wykonturuję oko. Bardzo ważne jest to, by sprawdzać, jak wygląda makijaż na otwartym oku, a nie na zamkniętym, bo wtedy wychodzą wszystkie nasze ewentualne niedociągnięcia jeszcze w makijażu. Przechodzimy do cieni. Zaczynam od matowego, beżowego cienia, który nakładam w wewnętrzny kącik oka i rozcieram go również pod łuk brwiowy. Teraz przechodzę do ciemnobrązowego cienia i delikatnie wklepuję go w miejscu, gdzie wcześniej nałożyłem kredkę, a następnie delikatnie rozblendowuję. Następnie bardziej puchatym pędzlem rozblendowuję jeszcze cienie, tak by przejścia były bardzo miękkie i delikatne. Bardziej precyzyjnym pędzelkiem przy użyciu ciemnobrązowego cienia zaznaczam teraz zewnętrzny dolny kącik oka i wyciągam go tak, by połączyć z makijażem górnej powieki. Następnie bardziej puchatym, miękkim pędzelkiem blenduję granice makijażu, tak by ładnie i miękko przechodził on w makijaż cery. Teraz łączę ze sobą dwa kolory różu i nakładam delikatnie w centralnej części oka, by nadać makijażowi świeżości i by był bardziej spójny kolorystycznie z makijażem cery. Przy użyciu jasno-beżowego cienia rozświetlam wewnętrzny kącik oka. Jak widzicie, w całym makijażu oka używałem tylko cieni matowych. Jedynym blaskiem, jaki został dodany, jest róż, który również pojawił się na policzkach, więc jest to bardzo subtelny, delikatny blask. Osobiście wychodzę z założenia, że jednak powinniśmy unikać bardzo brokatowych cieni, błyszczących, ponieważ one podkreślają zmarszczki, natomiast delikatny, satynowy blask jak najbardziej jest ok. Teraz przechodzę do tuszowania rzęs i osoby dojrzałe z reguły mają bardzo krótkie i delikatne rzęsy, dlatego osobiście uważam, że bardzo fajnym rozwiązaniem jest dodanie jeszcze sztucznych rzęs w postaci kępek, do czego za chwilę przejdziemy. Polecam używać tuszy wodoodpornych, ponieważ często przy opadającej powiece tusz ma tendencję do odbijania się na górnej powiece. Jeżeli rzęsy są rzadkie, to proponuję nie malować dolnych rzęs, ponieważ podkreślimy to, że faktycznie jest ich mało. Jeżeli nie ma tego problemu i rzęsy faktycznie są gęste, to spokojnie możecie pomalować i górne, i dolne rzęsy. I przechodzimy do doklejania kępek. Kępki proponuję doklejać w długości 6 mm w wewnętrznym kąciku, następnie 8 mm i ewentualnie wyciągnięcie zewnętrznego kącika przy użyciu 9 lub 10 mm kępek i tak właśnie zrobiłem w tym makijażu. Osobiście uważam, że doklejenie kępek rzęs w makijażu cery dojrzałej jest naprawdę fajnym rozwiązaniem. Dodaje bardzo dużo klasy i uroku spojrzeniu i jest też bardzo fajnym takim urozmaiceniem makijażu dla takiej pani, która przychodzi do Was na makijaż, bo z reguły sama sobie nie jest w stanie czegoś takiego zrobić, więc jest to fajny też taki prezent od nas makijażystów dla naszych klientek. Teraz przechodzimy do makijażu ust i ja wybrałem pomadkę z marka Jacobsa, która jest pomadką taką dość klasyczną, czyli nie jest pomadką trwałą, matową, tylko taką satynową, klasyczną, lekko nawilżającą również usta i delikatnie wyrysowuje nią kształt ust. Jeżeli mamy duże bruzdy na ustach, tak zwane bruzdy palacza, to w takim wypadku dobrze jest użyć najpierw konturówki, dzięki czemu pomadka nie będzie się rozpływać, nie będzie migrować na ustach, tylko będzie siedziała na miejscu. Jeżeli jednak usta nie są bardzo pomarszczone, to wystarczy sama pomadka. To musicie wyczuć też u waszej klientki, jak wygląda sytuacja. W wypadku akurat mojej modelki nie było to konieczne. Delikatnie korektorem wyrównuję zewnętrzną krawędź makijażu ust. Ja w tym makijażu postawiłem jednak na cerę i delikatne zaznaczenie oka. Usta są w bardziej naturalnym kolorze i są, że tak powiem, dodatkiem do całego makijażu. Ok, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o tym makijażu i co w ogóle myślicie o tego rodzaju tutorialach, bo szczerze Wam powiem, że mnie się spodobało i chętnie kontynuowałbym ten cykl. Także jeżeli chcecie więcej makijaży na modelkach 40+, to koniecznie dawajcie znać, że jesteście zainteresowani taką tematyką. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki i do zobaczenia. A i oczywiście zachęcam do kliknięcia subskrypcji i łapki w górę dla pani Haliny.
Patrzę i patrzę i nie poznaję się. Chyba mi przeszczepił inną gębę.